Co wstąpiło w Mewę? Oczywiście chciała odbić swój zamek i królestwo, przegnać Nilfgaardczyków, pokonać aroganckiego generała Ebdachiego. Ale w tej chwili nade wszystko pragnęła jak najszybciej przebić się do baszty i uratować oddział Gascona.
Za mną! Ruchy, ruchy!
Meve spodziewała się najgorszego. Kałuż krwi, tuzinów trupów. Ale w środku było cicho, spokojnie. Brakowało śladów walki, z wyjątkiem roztrzaskanych drzwi wiodących do komnaty z kołowrotem. Co tu się stało? Królowa przekroczyła próg pokoju, rozglądając się za Gasconem i jego ludźmi. Zamiast tego zobaczyła Vilema. Leżał w kącie pokoju skulony, ściskając rozcięty brzuch. Meve zdarła z pleców płaszcz i rzuciła się tamować krwawienie.
Vilem? Co, co tu się stało?
Próbowałem naprawić błędy.
Wychrypiał książę.
Proszę. Wybacz, ja...
Vilem nie zdążył dokończyć. Głos uwiązł mu w gardle. Oczy zaszły mgłą. Kiedy chwilę później do komnaty weszli żołnierze, zastali królową na kolanach, bijącą dłońmi o ścianę, zalaną łzami. Vilem leżał obok bez ruchu, okryty płaszczem. Z pomiędzy piechurów wyłonił się Gascon. Ukląkł przy królowej i szeptem opowiedział, co się stało. Jego oddział nie zdążył nawet dotrzeć do celu. Uprzedził ich Vilem. Kiedy książę zobaczył, że Lyryjczycy atakują zamek, poszedł do baszty i otworzył wrota. Nim Nilfgaardczycy zdołali je z powrotem zatrzasnąć, było już za późno. Królowa wstała z zaciśniętymi pięściami. Na jej twarzy nie malowała się już rozpacz ani żal, tylko bezgraniczna wściekłość. Mówiła przez zęby z trudem, zachowując spokój.
To nie czas na żałobę.
Powiedziała.
Tylko na walkę, na zemstę, na zabijanie. Jeśli wygramy dziś, wygramy wojnę. Odzyskamy wreszcie nasze rodziny i domy. Odłożymy na bok miecze. Ale teraz, teraz muszą spłynąć krwią Nilfgaardczyków.
Lyryjczycy byli u skraju sił. Przeszli z Meve tysiące kilometrów przez góry, śniegi i bagna, stoczyli dziesiątki bitew. Ale królowa widziała w ich zmęczonych oczach, że pójdą za nią, choćby w ogień.
Pani, Nilfgaardczycy zabarykadowali się na górnym zamku. Próbowaliśmy zdobyć mury, ale bez skutku.
Meve kiwnęła głową, zrobiła mieczem młynka i wskoczyła na konia.
To spróbujemy jeszcze raz.
Rozmawiałem z posłańcem Demawenda, pani. Otoczył już Aldersberg. Z atakiem czeka na ciebie.
I dobrze. Nie chciałabym tego przegapić. Powiedz żołnierzom, żeby się szykowali.
Oczywiście, wasza wysokość.
Tak? Jest coś jeszcze?
Pani, wybacz śmiałość, ale martwię się o ciebie. Wyglądasz, jakby trawiła cię choroba. Nie sypiasz.
Reinhard, dopiero co pochowałam syna. Umarł mi na rękach do cholery.
Tak, jak bohater. Pani, nie sądziłem, że Vilem kiedykolwiek zmaże hańbę, którą się okrył. Zdradził własną matkę, kraj, sprzymierzył się z najgorszym wrogiem. Ale to, co zrobił w Rivii, zmyło wszystkie jego winy. Pokazał, że był godny zwać się twoim synem. Nie mówię, żebyś po nim nie płakała, pani, ale bądź też z niego dumna.
Masz rację. Dziękuję, Reinhard. Ta rozmowa dużo mi dała. Dość gadania. Ruszajmy do Aldersbergu.